Na kółeczkach pływamy do czerwonej bojki, zapraszam bliżej brzegu.
Za daleko, bliżej, uważaj, za głęboko. Lista ostrzegawczych komend wydawanych do kąpiących się dzieci nie ma końca. W powszechnej opinii plaża strzeżona to gwarancja spokoju i bezpieczeństwa.
Nie ma takiej możliwości, żeby między bojami w kąpielisku strzeżonym doszło do utonięcia. Oczywiście incydent tonięcia może zaistnieć, tak? Ale ratownik jest od tego, żeby wtedy zareagować.
Władysławowo. Tu pod okiem opiekunów i ratowników topiło się czworo dzieci.
Dzień dobry. Czy panie mają może jakiś kontakt do szefa?
Nie. W jakiej sprawie?
No chcieliśmy porozmawiać o bezpieczeństwie we Władysławowie.
Proszę odejść stąd, tutaj jest ratownicze, no co pani robi teraz?
Ale ja panu nie przeszkadzam.
Proszę nie nagrywać nas.
Najgorsze to jest to, że reakcja ratownika była taka, no, żadna. Czy ratownicy, no, nic nie robili, no bo oni nawet nie weszli do wody. No to ja zdążyłem dobiec do tej linii brzegowej, wskoczyć do wody, no a ratownicy na pewno nie byli w wodzie.
Spływałem do portu skuterem, no i widziałem, że jest akcja ratownicza prowadzona. Tu zatrzymałem się, żeby pomóc. Prowadziliśmy resuscytację tam 45 minut.
Udało się przywrócić te funkcje życiowe tutaj?
Udało się, tak.
Brałyście udział w tym ratowaniu tych dzieci?
Tak.
Długo pracujecie w Polsce?
Tak, ja już 1,5 roku pracuję.
A wcześniej co pani robiła?
W Україні я в школі працювала.
Jak wy robicie kurs na ratownika? To w Polsce był robiony, czy tam na Ukrainie?
W Polsce robiłem.
Jak wyglądały egzaminy, żeby pani mogła zostać ratownikiem?
No, tak jak należy.
To znaczy?
To pierwszy letni sezon we Władysławowie, kiedy ratowników Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego zastąpiono prywatnym podmiotem, który wygrał przetarg i przejął ich obowiązki.
Czy wy znacie tą firmę, która strzeże bezpieczeństwa w tej chwili we Władysławowie?
Ta firma wygrała też przetarg na pływalni Ośrodku Przygotowań Olimpijskich, gdzie jako WOPR pracowaliśmy 21 lat. Wygrała jedną złotówką na godzinie. Oni z nami jakiegoś żadnego kontaktu nie nawiązali. Ja sam osobiście podjechałem z nimi, rozmawiałem. To ja widziałem w nich takie zagubienie. Oni na mnie patrzyli i się zastanawiali sami, co oni tu robią. Ja im zadawałem pytania, dlaczego oni nie mają tablicy, dlaczego jest na tej tablicy nie wpisane to, dlaczego to... Oni nawet nie wiedzieli, co na tych tablicach meteo wpisać. I ja się ich pytam, na którym kanale pracujecie? A oni mówią, że oni nie mają radia.
Czyli jak się ze sobą komunikują?
Oni komunikowali się, że między jednym stanowiskiem a drugim na telefonach używając aplikacji WhatsApp.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
TVN się kłania. My chcielibyśmy z panem burmistrzem porozmawiać.
Nie ma pana burmistrza.
Jak to możliwe, że władze miasta zdecydowały się, by bezpieczeństwo wodne powierzyć fundacji DT Sport?
TVN się ponownie kłania. Czy pan wiceburmistrz już jest do naszej dyspozycji?
Wiceburmistrz wyjechał w teren w tej chwili.
Dotarliśmy do wyników kontroli przeprowadzonej przez MSWiA w grudniu 2021 roku. Jej wyniki są miażdżące dla Fundacji DT Sport, a lista zarzutów długa i poważna. Sprawdzono 25 kąpielisk, na których działał ten podmiot. W kilku miastach jednocześnie na grafiki wpisywane były te same osoby. Część ratowników nie miała żadnych kwalifikacji. Niektórzy dyżurowali przez 36 godzin. Reasumując, działania fundacji oceniono negatywnie i wskazano, że nie realizuje ona zadań z zakresu ratownictwa wodnego oraz nie gwarantuje bezpieczeństwa.
To jest niemożliwe, że bawicie się z nami tak w kotka i myszkę od tygodnia, a od 2 dni obaj burmistrzowie przed nami uciekają.
No a akurat tak się złożyło, że spotkania były poza urzędem.
Do widzenia.
Czy były jakieś nieprawidłowości? Nie będziemy rozstrzygać ani pani redaktor, ani ja. Od tego są w Polsce odpowiednie instytucje, które mają tylko uprawnienia i które mają dostęp do wiedzy. To one muszą odpowiedzieć na pytanie, czy po pierwsze jakaś nieprawidłowość się odbyła, bo tego dzisiaj jeszcze nie wiemy, i czyja.
Czy czuje się pani, że tak powiem, tak mocna, że wie pani, że sobie pani poradzi z wyciągnięciem człowieka z wody? Ja rozumiem, że nie chce pani rozmawiać, bo nie macie kwalifikacji do tego, żeby pilnować ludzi. A czy możecie nam dać numer do szefa?
Nie wolno.
Nie wolno? Ale to wy jesteście niewolnikami tutaj? Czy jesteście ratownikami?
Ja jutro będę we Władysławowie po południu.
To o której możemy się zobaczyć?
No mam jeszcze sprawę załatwienia, coś myślę, że w granicach 15-16 powinno być na miejscu.